Witam proboszcza parafii w Zebrzydowicach, księdza dziekana Mariana Brańkę. Cieszymy się, że Państwo przybyliście na dzisiejszą uroczystość i że nas wspieracie. Na zimę zakupy robimy w marketach. Mięso, wędliny mamy wprost z Biedronki.
Robią szumne lasy, doliny zielone zdobią szumne lasy.
Kōnia se trzeja wożyć. Tōż pamiyntej, piyrwej go musisz pucować zgrzebylcym, a potym czosać szczotkōm. Przed robotōm przisypej mu ôwsa do futeszoka, coby tam niy było samosieczka.
To Zuza strasznie narŏz chrumie. Gazda, co to wszysko widzioł, w duchu se powiadŏ.
Ja, to pod kim dołki kopie, tyn sōm do nich wpadŏ.
Chopa, czego niy szło dokazywać z kamratami.
A wiycie, że jak piyrszy rŏz sie pasło krowy, to pastyrze kulali pod nimi uwarzōne wajca, coby były ône zdrowe?
Trzeja było rzigać, ale ôd kurzyniŏ niy szło sie wymigać.
Co by za mną chodziło? Dziewczę szwarne, oczka czorne, co by za mną chodziło? Gdyby ją miał, co by ją chciał, co by się mi lubiło? Nie było na mojej pocieszy a mnie się wszystko zdo, że się da pięknie, bo na mojej pocieszy kiedy ja się mej miłej połędnie, ona jeszcze z tego łoża nie stanie. Kiedy ja się mej miłej połędnie, ona jeszcze z tego łoża nie stanie. Cóż to za panienka, co to
Starzika aż mu jadu sprzedŏ, a tyn sie uśmiychnōł i prawi:
Tak sie niy dŏ. Jyny jedna rada. Seblycz se koszulã.
Bawinie rŏz na wyrchu głowã, tu kańsi migło kōnsek rynki, tu zadku połowã. W kōńcu tak to nic niy dało, pszczoły mu niy popuściły, aż do goralije Józefa gōniły. Po tym, co sie stało, starzik myśloł w kołomyje.
Czy Józef niy szprōngnōł i czy jeszcze żyje?
W samej wodzie szłapy ich łodziōmbały.
Jak beczka pełnŏ była, starka jōm czystym ryncznikym przikryła i ôd tyj pory beczka kapusty poszła do kōmory. Tam sie kapusta kisiła, kisiła.
Zabeczały barany, bo się listek na jaworze ozłocił, bo się listek na jaworze ozłocił. Ôwczŏr z grunia zaoczył, ôwczŏr z grunia zaoczył. Nie będą już tego roku żertykać, nie będą już tego roku żertykać, ale będą zarykać, ale będą zarykać.
Wszędzie. Oni tu wszyscy jak w ciasnym gnieździe rośli zgłodniali. Z wielkiego garnca wyskrobywali łyżką szczerbatą wesoły okruch białego smalca. Z tej małej izby, gdzie świerszcz zamieszkał, śledzili świty, światło zachodu, by dojrzeć w brzozach i zczerstwić w drodze ku chwale ludzi twardego rodu.
Cukrym, żeby to warciyjsze urosło. Choć mie ôgrōmnie przi tyj rynce bolōm, tak dobre pōł godziny muszã to zarobiać, aż sie przestanie lepić. Ciasto w misce ciopko mi jak gumocze w koltaczce.
Ale to je dobrota, jeszcze bydym do wieczora palce lizowała.
Muszym to jeszcze kapkã dosolić. Dodać zestruganyj skōrki z cytrōny i zaś piyknie wyrobić. Teroz se to już yny przikryjym biołōm płachtōm i bydym czekać, aż sie wyruszŏ. A potym, jak bydzie żōłciutki, nadychane, tak se to podzielym na sztwiertki, ôsymki, rozkulōm, wykrajym szklōnkōm kōłka, a do postrzodka wrażym yny dōmowe powidła. Teroz se już yny roztopiym w gorcu szmolec i ciepnym te piykne, baculate kule do wrzawyj kōmpieli.
Coś, co każe im powracać tu.
Mówisz mi, że inaczej żyją ludzie. Mówisz mi, przecież ludzie żyją żyć.
Wszystkim wykonawcom, uczniom szkoły gimnazjum i szkoły podstawowej. Dziękuję paniom, które przygotowały dzisiejsze przedstawienie. I aby tradycji stało się zadość, proszę wszystkich Państwa o zaśpiewanie naszego hymnu Śląska Cieszyńskiego.